Hejka, witajcie. Jak wiecie, zawód spawacza jest bardzo szkodliwy. Spawacze są narażeni naprawdę na wiele czynników zewnętrznych w trakcie spawania. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą, o jakiej musicie pamiętać, to zadbać o swoje płuca. Tak jak już kiedyś powiedziałem, możecie używać półmaski albo takiego właśnie, nawiewu. No ja akurat mam takiego, to jest mój nawiew, mój respirator. Możecie też kupić je z innych firm. Dzisiaj przedstawię trzy takie minusy, niezbyt wielkie, ale minusy używania respiratora nawiewu, chociaż więcej jest plusów, które przemawiają za tym, żebyście go używali, a przede wszystkim najważniejszym plusem, jakim jest przy używaniu nawiewu, jest wasze zdrowie, wasze płuca. Jak wiele z was może nie wie, wielu z was może nie wie, że wieloletnie spawanie bez jakiejkolwiek ochrony płuc, bez żadnej maski, nawiewu, powoduje bardzo różne schorzenia związane z płucami, drogami oddechowymi. Najbardziej taką popularną chorobą spawaczy, wieloletnich spawaczy jest pylica. Po prostu osiadają drobiny właśnie tego całego dymu, tego wszystkiego na płucach, które przeszkadzają w prawidłowym oddychaniu, człowiek więcej się męczy. Jeżeli tak naprawdę chcielibyście się dowiedzieć, śmiało zapraszam do wyszukiwarki Google i tam sobie wpisać, co to jest pylica, na czym polega, i myślę, że po przeczytaniu tego artykułu będziecie całkiem inaczej myśleć, bardziej będziecie dbali o te drogi oddechowe niż dotychczas. Ale nie dzisiaj o tym jest program, nie dzisiaj o tym jest może nie program, tylko te wideo, ten filmik. Dzisiaj przedstawię Wam trzy wady korzystania z nawiewu spawalniczego. Może tak jak Wam powiedziałem, może być taki firmy Adflo, czy może być jakiś z firmy Kempi, SA. Przeróżne w internecie są te nawiewy.
Cały system działania tego nawiewu praktycznie jest taki sam we wszystkich różnych. Jest w środku filtr, prefiltr, czy znaczy filtr wstępny, filtr główny i wiatraczek taki mały, który daje Wam czyste powietrze do środka. Ale tak jak już powiedziałem, już kiedyś nagrałem filmik o budowie. Zostawię linka pod tym filmikiem, jeżeli ktoś nie oglądał jeszcze budowę takiego nawiewu. I zaczynajmy więc od tych trzech punktów, które przygotowałem dzisiaj. Wady korzystania z nawiewu czy respiratora spawalniczego. Punkt pierwszy. Nie czujemy temperatury. Słuchajcie, bo to jest fajne, zakładamy maskę, wieje wam fajnie tego, ale spotkałem się z takimi sytuacjami, że spawacz, który spawał, był bardzo blisko tego jeziorka, przysunął głowę tak blisko, bo na przykład nie widział, bo już miał szkiełko zawalone, czy słaby wzrok, już nie pamiętam, co to dokładnie było. I stopiła mu się ta przyłbica, słuchajcie. Przez to, że nie czuł temperatury, jaka oddziaływuje na tą przyłbicę. Więc jeżeli macie taką przyłbicę troszkę bardziej drogą, troszkę by było szkoda, żeby taka przyłbica wam się stopiła. Tak samo właśnie gdzieś tam, gdzie głowę trzeba wsadzić, wiadomo, ciasno jest i te ciepło cały czas na was wali. Bez używania nawiewu zaraz odczujecie, że jest tam za gorąco, że trzeba się wycofać i wasza przyłbica, czy nawet wy nie odczujecie po prostu żadnych skutków związanych z tą temperaturą. To jest takie i dobre, i niedobre, bo czasami właśnie jest duża temperatura i wchodząc do środka dzięki temu nawiewowi możecie skończyć swoją pracę i nie odczuwacie aż tej wielkiej temperatury, ale z drugiej strony właśnie przyłbica czy wy możecie troszeczkę odczuć to za bardzo. Gdzieś tam zacznie wam się palić kaptur czy co, nie odczujecie właśnie tej takiej wielkiej temperatury. I to myślę, że to wszystko na ten pierwszy punkt. Następny punkt. Punkt drugi. Część spawaczy, bardzo mały procent tych spawaczy znam, ma problemy z zatokami, słuchajcie, ponieważ na zewnątrz jest bardzo gorąco, w szczególności latem jest bardzo gorąco, nawiew dostarcza nam chłodnego powietrza w te okolice. Przeważnie ja akurat tą przyłbicę, tą swoją, o właśnie tu wam pokażę, Kempi. O, widzicie? Ona ma właśnie nadmuch z góry. Jak zakładam ją, to tutaj widzicie? Przysunę wam, o właśnie. I ona mi tutaj dmucha. Ona mi centralnie tutaj dmucha. O, <laughs> dmucha mi na zatoki.
Osobiście nie mam problemów z zatokami, ale na przykład wiele osób się skarży, kiedy jest bardzo zimno na hali, bo sami wiecie, hale rzadko kiedy są ogrzewane, więc temperatura na hali, jeżeli wynosi 7-8 stopni, czy tam 10, to te powietrze naprawdę bardzo zimne idzie Wam do środka. W pracy używam innej przyłbicy Speedglassa, która ma od dołu nawiew. Nie atakuje mi zatoki, ale powiem Wam szczerze, że spawałem nią kiedyś właśnie gdzieś, gdzie było dużo chłodniej i po prostu z nosa ciekło mi, bo te zimne powietrze leciało mi do nosa i leciało mi, więc to akurat nie było zbyt takie przyjemne, ale tak jak mówię, mały, mały procent spawaczy ma problemy z zatokami. Jest małe takie rozwiązanie. Jest takie małe rozwiązanie na te problemy z zatokami. Spotkałem się parę razy, że po prostu jak było zimno na hali czy na zewnątrz, na dworze, ludzie dodatkowo zakładali sobie maskę. Może niekoniecznie pół maskę, ale są te 3M-ki, takie cienkie, białe maseczki, czy nawet takie maseczki lekarskie, kilkuwarstwowe, które po prostu tu zasłaniają i te zimne powietrze nie idzie. Oczywiście nie zasłonicie sobie tutaj, ale tutaj możecie sobie dać czapkę, kaptur. Ja na przykład cały czas spawam w kapturze, więc kaptur jest dosyć nisko i jak wieje, to nigdy mi nie wieje tutaj. Nie każdy lubi w tym kapturze spawać, ale uwierzcie mi, że to jest dobre rozwiązanie. Kaptur mi wielokrotnie, jak to się mówi, ocalił życie. Wielokrotnie jak coś z góry, jak spawałem w jakimś przymusie, po prostu gdzieś jak coś leciało, to nie wpadło mi do środka, na głowę, nie spaliło mi włosów. A tak samo właśnie przy nawiewie nie atakuje mi zatoki. Więc jeżeli macie problemy z zatokami, to jest dobry pomysł. Maseczka, czapeczka, nawet opaska taką jak Rambo miał. Też widziałem gościa, miał taką opaskę jak Rambo i też mu osłaniało tutaj właśnie zatoki. No i dobra, zanim przejdziemy do punktu trzeciego, coś miałem jeszcze. Aha, zapraszam na reklamę. No i właśnie, punkt trzeci. Nie wejdziecie wszędzie. Właśnie, praca z nawiewem jest bardzo, bardzo problematyczna, jeżeli musicie pracować często w pomieszczeniach zamkniętych, ale bardzo, bardzo małych. Ten pas, który zakładacie, zobaczcie, zakłada się ten pas tutaj, prawda? On trochę wystaje, zobaczcie. Normalnie byście przesunęli się, wciągnęli brzuszek i byście się wcisnęli gdzieś tam, a mając ten nawiew, niekoniecznie. Dużym problemem też przy nawiewie jest to, że rura idzie tyłem i na przykład potrzebujemy coś pospawać na leżąco, leżąc na plecach, ta rura nam strasznie przeszkadza, ta rura z tyłu się wije, przeszkadza. Często odpinają ludzie ten pas, kładą go z boku. W zwykłej półmasce, takiej 3M-ce nie macie tego problemu, jedynie właśnie z tym oddychaniem jest troszeczkę problemu. Wiadomo, te filtry jak się zapychają, coraz ciężej się oddycha, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Znam dużo spawaczy, którzy cały czas w tych 3M-kach robią i są bardzo zadowoleni. Przede wszystkim zadowoleni z tego, że nie mają gardła i nosa właśnie zapchanego, więc wolą po prostu mieć troszeczkę, spocić się tutaj troszkę i troszkę ciężej, żeby się oddychało, ale mieć przede wszystkim czysto. Więc to są takie trzy punkciki, które uważam, że są wadami przy pracy z nawiewem, ale które nie sprawią, że kiedykolwiek zrezygnuję z tego nawiewu, bo to jest coś pięknego. Ktoś, kto naprawdę wymyślił takie nawiewy dla spawaczy, jest geniuszem. Jest geniuszem i przede wszystkim ułatwił, może nie ułatwił, ale poprawił całą tą estetykę, może nie estetykę, jakby to wam powiedzieć, uchronił spawaczy przed właśnie szkodliwymi działaniami tych gazów. Naprawdę pomógł bardzo, bo to jest milowy skok w całym spawalnictwie według mnie. To wszystko będzie na dzisiaj. Mam nadzieję, że dałem troszeczkę do myślenia. Jeżeli mielibyście jakieś jeszcze pytania, jeżeli chodzi o nawiew, piszcie komentarze, coś tam wymyślimy. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!